Sprawa koncepcji zaopatrzenia z elektrowni geotermalnych, ale nie takiej jak była mowa poprzednio, gdzie jest źródłem woda gorąca, tylko elektrociepłownie geotermalne do głębokości 10 km. Ja na temat tej formy ujęcia zagospodarowania zasobów termalnych i wyjaśnienia sprawy ciepła Ziemi jako zjawiska przedstawiłem w artykule, który się ukazał 3 tygodnie temu w czasopiśmie Global Journal of Science Frontier Research. I tutaj Państwu przygotowałem kilkanaście egzemplarzy, niestety w języku angielskim. I również druga kartka załączona tutaj do tych materiałów, to jest streszczenie tego mojego referatu, który tutaj raczej będę się streszczał i odnosił się prosił o odnoszenie się do tego tekstu napisanego. No ja, jak Państwo widzicie, mam pewne kłopoty fizyczne, natomiast psychiczne są jeszcze całkiem sprawne i proszę sobie wyobrazić, że ta koncepcja tych elektrociepłowni geotermalnych, a nazywanych również geoplutonicznych, od związku z ciepłem magmy jest konsekwencja realizacji tej koncepcji prowadziłoby do tego, że to jedno źródło potrafiłoby zaopatrzyć, sprostać wszystkie potrzeby energetyczne. Ja tutaj zrobiłem takie wyliczenia w tych materiałach, które się znajdują. Mianowicie Łącznie z analizą kosztów. Jeżeli jest zapotrzebowanie ogólne mocy w kraju 50 gigawatów i pojedynczy obiekt mógłby dostarczyć moc 100 megawatów, to takich elektrociepłowni potrzebne by było 500. Te 500 obiektów wykonanych teoretycznie równoważy te 50 gigawatów zapotrzebowania mocy. I proszę sobie wyobrazić, jaka jest konsekwencja realizacji tej koncepcji. Mianowicie kończy się temat dwutlenku węgla, bo te elektrownie ujmujące ciepło bez używania pośrednika w postaci wody pozwalają zlikwidować problem czystości środowiska. Kończy się cała polemika na temat klimatu i ingerencji człowieka w tym klimacie. To po prostu jest idealna sytuacja. I ja przesłałem te materiały do ministerstwa. Sądzę, że są brane pod uwagę. W miarę sądzę, że ta publikacja w języku angielskim, który rozdana, i to streszczenie dostarczy materiałów do dalszych przemyśleń i do zrozumienia tej koncepcji. Ja może nie będę teraz Państwa męczył słuchaniem moich tutaj wyjaśnień, natomiast mogę zapewnić, że ta koncepcja jest przemyślana i teoretycznie możliwa. Ale to jest tak fantastyczna koncepcja, że aż trudno w to uwierzyć, ale należy ją potraktować poważnie. Jako takim dowodem, że ten kierunek myślenia i ta koncepcja mają sens. Również tutaj zajrzałem do materiałów, do seminarium organizowanego przez Przez Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej 6 lat temu odbyło się seminarium z udziałem profesora Zakiewicza, który jest autorem projektu tej elektrociepłowni plutonicznej o głębokości 10 km. To może na razie starczy. Jeżeli są jakieś pytania, to postaram się odpowiedzieć. To może tak. O, może tutaj objaśnię. Z lewej strony mamy tytuł, stronę tytułową tej publikacji, a z prawej strony są tutaj pokazane ilustracja budowy atomu wodoru i zwrócenie uwagi, że to ciepło właściwie, które dociera na powierzchnię, pochodzi z tak zwanego procesu rekombinacji plazmy, czyli zamiany protonów w atomy wodoru, które stanowią 90% składników plazmy. No tutaj jest wyjaśnienie na temat ciepła Ziemi w aspekcie ewolucji globu. To się wiąże z dyskusją na temat budowy struktury jądra Ziemi. Czy to jest tylko żelazo-nikiel, czy tak jak próbuję udowodnić, i to są kolejne dowody, że w tym jądrze Ziemi są reakcje termonuklearne, syntezy jonów. I dowodem, że tak jest, to jest właśnie to jest ten proces rekombinacji tych składników plazmy, które właśnie zamieniają się w już materię o strukturze atomowej. I to zaczęło się w Ziemi 3,8 miliarda lat temu, czyli jakieś niecały miliard po oficjalnym początku istnienia Układu Słonecznego. I dopiero to trwało 2 miliardy lat, zanim temperatura tych procesów jądrowych nie przekroczyła pewnego punktu krytycznego i nastąpił wytrysk tej gorącej plazmy do tak zwanej strefy D bis na głębokości niecałe 3000 km i te wytryski tej plazmy Mają charakter reakcji egzotermicznych, czyli wydzielanie się ciepło i to jest to ciepło magmy bazaltowej tworzonej właśnie w procesie rekombinacji, które dociera do powierzchni. Może tutaj przeskoczymy. Tak? O, i tu mamy wykres zmian temperatury profilu Ziemi. Mamy na górze pewien stały do pewnej głębokości gradient geotermiczny i on ma wartość gdzieś 20 do 40 stopni na kilometr. I potem od głębokości, poniżej skorupy jest ta zmiana temperatury, przyrost, aż do tej warstwy debis. To jest ta pozioma kreska na głębokości niecałe 3000 km. I widać tutaj przeskok radykalny temperatury, ale trzeba ten rysunek oglądać, interpretować od drugiej strony, czyli od źródła, czyli od jądra Ziemi, w którym zachodzą te reakcje i właśnie w strefie debis następuje ten proces rekombinacji. Tak, jeszcze. No tu jest obraz termiczny kuli ziemskiej i w strefach ryftu oceanicznego jest ta temperatura, przyrost temperatury największy, no bo jest tutaj ten wypływ tej gorącej plazmy, gorącej magmy, a te pęknięcia, te ryfty oceaniczne, no według mojej interpretacji to jest właśnie efekt tego przyrostu objętości materii w wyniku rekombinacji. Bo aż nieprawdopodobne jest, że proton, który staje się atomem wodoru, zwiększa swoją objętość, ta cząstka materii, bilion razy. No, liczyłem kilkakrotnie, aż nieprawdopodobne, że i ta zmiana struktury powoduje takie naprężenia, że pęka cały nadkład płaszcza Ziemi i tworzą się szczeliny właśnie i także Interpretacja według teorii tektoniki płyt jest prymitywnie nieprawdziwa, bo ta skrytykowana przeze mnie teoria mówi, że kolizja jest samym przyczyną sama w sobie, a tutaj jest wyjaśnienie skutków tej ekspansji, które powoduje też tą aktywność geologiczną. Aha, jeśli chodzi teraz otóż o nie energię, tylko o instalacje, systemy eksploatacyjne geotermii. No to tutaj tylko mamy na tym rysunku tradycyjny podział na przypowierzchniowe, niskotemperaturowe instalacje, średnio głębokiej, wykorzystywane jako źródło wody ciepłej, jako termy. I również na tym schemacie przewidziane są te głębsze instalacje pobierające, czyli ciepło jako takie, albo z tym, że tutaj są tradycyjnie wykorzystywane instalacje, które polegają na kruszeniu skał, żeby wykorzystywać jednak tą wodę nagrzaną. Tutaj nie ma na tym schemacie jeszcze głębszej tej koncepcji profesora Żakiewicza. Tutaj pokazuję na tym schemacie po prawej stronie to jest ten projekt. On polega na tym, że są kierunkowe otwory, taka wiązka 5 czy więcej wierceń do głębokości 10 km i krąży w tych otworach płyn o specjalnych własnościach transmisji tego ciepła i wykonawca gwarantuje wykonanie takiego obiektu w ciągu kilku miesięcy. A na czym polega niezwykłość tego projektu, że dotychczas było niewyobrażalna taka technologia wykonywania takich głębokich wierceń. Najgłębsze wiercenia w Polsce było 6 km, a profesor Żakiewicz opracował technologię wiercenia i tej pompy ciepła, która transformuje te ciepło skały, a to ciepło jest określone Na głębokości 10 km ta temperatura jest pewna na 100% w granicach od 250 do 400 stopni, w zależności od tego gradientu geotermicznego. Także realizacja tej koncepcji ma taki charakter, że temperatura jest sprawą pewną. Technologia wiercenia i montażu tej pompy ciepła jest właściwie zapewniona już doświadczeniami w kilku krajach świata. Jest tutaj informacja, że Szwajcaria planowała reaktory termojądrowe i wycofuje się z tego, bo te elektrociepłownie głębinowe są tańsze i nie mają tego niebezpieczeństwa, jakim jest skażenia promieniotwórcze albo i eliminowanie tych paliwa nuklearnego. Tak, tutaj jest akurat taki przykład takiej instalacji wykonanej w Niemczech, ale to już kilka lat temu, o mocy pół megawata, głębokość 2,7 km, temperatura 108 stopni. A na dole tutaj jest strona tytułowa materiałów informacyjnej tej firmy Consigliari, o której się dowiedziałem z materiałów między innymi Ministerstwa Środowiska, bo 6 lat temu, jak powiedziałem, odbyło się to seminarium Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, na którym ten profesor Żakiewicz był zaproszony. Jest tylko pytanie, dlaczego nie ma mowy o tym typie instalacji, które tutaj były już wtedy, sądzę, zgłaszane, bo autor, projektant tej instalacji był obecny wówczas. No tutaj mam takie właściwie zestawienie wad i zalet poszczególnych systemów geotermalnych. Pompy ciepła niskotemperaturowe są tutaj przydatne w małych obiektach. Natomiast Te elektrociepłownie geoplutoniczne, czyli właściwie nie mają wad, a mają tylko zalety. Tak wychodzi z analizy. Proszę bardzo, ale jeszcze. To jest tylko informacja przypominająca o zagrożeniu, jeśli chodzi o wody termalne, że jednak tutaj jest pewien haczyk, pewien niekorzystna sytuacja radioaktywności tych wód. No tutaj analiza kosztów to... Aha, i tutaj jest porównanie z kosztami budowy elektrowni atomowej. Mam tą informację, uzyskałem od kompetentnej osoby z EDF-u, czyli Electricité de France, gdzie poinformowali mnie, że budowa elektrowni atomowej o mocy 1600 MW wynosi 7,5 miliarda euro, czyli za 1 megawat 4,69 miliona euro. I proszę bardzo, to jest tutaj powyżej koszty budowy tej elektrociepłowni głębinowej według projektu i realizacji tej firmy, o którym wymieniłem. Taka instalacja o mocy 100 MW kosztuje 400 milionów dolarów, czyli 4 miliony dolarów za 1 megawat. I teraz mnożąc to przez 500 obiektów, tak teoretycznie, które by zrównoważyły to zapotrzebowanie energii w skali krajowej, to jest 200 miliardów dolarów. I mamy, no więc proszę przestudiować te materiały przy innej jeszcze okazji, bo jest to aż nieprawdopodobne, że taka sytuacja takie jest możliwe. Może dalej. Uzasadnienie rozwoju geotermii. To jest to właśnie tutaj nawiązanie do tych obrad na tym seminarium w 16 roku, na którym był zaproszony właśnie profesor Bogdan Żakiewicz. I tutaj jest opinia czy ocena tego źródła przez między innymi profesora Zimnego, przewodniczącego Polskiej Asocjacji Geotermalnej, który podkreślił znaczenie geotermii dla samowystarczalności i bezpieczeństwa energetycznego Polski.
Także należałoby poprzeć przywołać ten postulat Narodowego Funduszu. Jeszcze to już koniec? Tak, to jest koncepcja i to jest policzenie tych kosztów ogólnych, tej sieci, tych 500 stacji, gdyby one były zrealizowane. I jaka jest ich zaleta? Że na powierzchni to jest tylko duża rura jedna, w której mieszczą się te wiercenia, te rury tych wierceń kierunkowych, czyli na powierzchni ziemi to jest tylko mały obiekt, który się rozgałęzia przez to ukierunkowanie tych wierceń, czyli pobiera ciepło z większego obszaru, a nie zajmując miejsca na powierzchni. I jeżeli, a to jest sprawą pewną, ta temperatura to w każdym miejscu wykonanie takiej elektrociepłowni jest możliwe. Bez żadnych i technologia jest gwarantowana. Więc właściwie nic, tylko realizować tą koncepcję. To chyba wszystko na razie. Dziękuję.